Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś przegląd magazynu LEGO Ninjago Legacy i jest to numer drugi na rok 2022 z dwoma minifigurkami. Jest to oczywiście Zane w najnowszym stroju z Evo oraz Nindroid, także zapraszam do oglądania. Magazyn no niestety kosztuje 25 zł bez grosza, aczkolwiek oferuje nam całkiem dużo, ponieważ mamy dwie minifigurki, przede wszystkim jedną nową, czyli Zane'a w najnowszym stroju oraz tutaj również dostajemy jedną paczuszkę z kartami i naprawdę bardzo ładnie wyglądającą kartę limitowaną, oczywiście z tej nowej serii kart z LEGO Ninjago. Jeżeli nie widzieliście, to na moim kanale jest konkurs, także zajrzyjcie, jeżeli jeszcze nie zdołaliście obejrzeć tamtego odcinka, a my lecimy sobie już bez przedłużania z openingiem tego magazynu, bo tutaj jest to bardzo fajny magazyn, ponieważ wprowadza on nas w nową jakby podserię Ninjago, czyli oczywiście Evolution. No i tutaj właśnie mamy pierwszy raz okładkę z Evo oraz pierwszy raz minifigurki z Evo, właściwie minifigurkę, ponieważ tutaj Zane tylko się w tej nowej wersji pojawia. Wężon będzie dopiero w kolejnym numerze, z tego co pamiętam 5 maja razem z Kajem, ale o tym oczywiście później. Mamy oczywiście nasz blisterek z figurkami. Figurka Zane'a do czegoś mi potem posłuży, aczkolwiek to dopiero pod koniec tego odcinka. Na początku oczywiście zrobimy sobie sam przegląd. No i teraz właściwie nie będę przedłużał, po prostu zobaczmy sobie ten magazyn na jednym ujęciu. U góry oczywiście dostajemy bardzo ładny napis na takim złotym tle. To bardzo fajnie się tutaj odbija i mega mi się to podoba. To nawet widać troszeczkę moją rękę, <laughs> ale nieważne, jest to oczywiście wydanie specjalne magazynu LEGO Ninjago Legacy. Ciekawe, bo mogli tutaj zmienić nazwę na Evo, a mamy właśnie Legacy. Coś, co mnie tutaj naprawdę bardzo przekonało od samego początku, to oczywiście fakt, że w magazynie dostaniemy plakaty z moich ulubionych dwóch sezonów, czyli kolejny sezonu trzeciego oraz sezonu szóstego, także naprawdę bardzo się z tego cieszę. Tutaj oczywiście mamy facjatę nowego Lloyda, właściwie w tym nowym stroju, a tutaj również pojawia się reklama magazynu z LEGO Star Wars i mamy również prezentację nowych saszetek, także bardzo ciekawe. O tym sobie też troszeczkę później opowiemy. Tutaj będzie klon, także spoko. Być może będzie przegląd, ale zobaczymy. Jest oczywiście też spis treści. Dalej otrzymujemy komiks, w którym pojawiają się już nowe stroje ninja, także bardzo fajnie. Jest to również komiks poświęcony Ninja Droidom, także bardzo, bardzo fajna tutaj tematyka. I mi się to jak najbardziej podoba. Fajnie to wygląda. Z tego co widzę, właśnie ninja są w tej grze wideo. No i tutaj pojawia nam się, znaczy w tym świecie jakby no, Mrocznego Władcy. A tutaj pojawiają się naprawdę bardzo, bardzo ładne plakaty. Wow! Zwróćcie uwagę na ten magazyn. Tutaj mamy właśnie plakat z sezonu trzeciego. No po prostu wygląda pięknie. A tutaj jeszcze plakat z mojego najukochańszego szóstego sezonu. To w ogóle jest rampa Tyranu. A tutaj widzimy również facjatki Jaya oraz Nadakana. Sam się będę zastanawiał, bo jeden z tych dwóch plakatów na mojej ścianie zawiśnie, ale zobaczymy jeszcze który. Ten mi się nieco bardziej podoba, tutaj właśnie jakby grafika, aczkolwiek chyba jednak ten sezon szósty, ponieważ jest to jednak mój ulubiony sezon, ale to się oczywiście okaże. Jeżeli sobie taki plakat powieszę, to pewnie na społeczności zobaczycie na moim kanale, także oczywiście śledźcie. Jest również magazyn z LEGO City, który mam, ale będzie nie na tym kanale, ale gdzieś indziej, jakby to się przekonacie dopiero za jakiś czas.
Mam również informację o tym, że kto jest najgorszy, czyli właściwie tacy wrogowie, tak? Jakby z tej pierwszej fali Legacy, czyli mamy tutaj właśnie sezon pierwszy, znaczy odcinki pilotażowe, sezon pierwszy, drugi i trzeci, także spoko, nie ma na przykład czwartego i piątego. A tutaj pojawia nam się konkurs, na przykład jest nowy Smok Gromu Jaya, tutaj pojawia również nam się opis tego stroju Zane'a, ogólnie też tej postaci. Tutaj w ogóle bardzo ciekawa grafika przedstawiająca naprawdę rój tych węży oraz oczywiście naszych ninja. Tu jeszcze dostajemy w ogóle, wow, no chyba najpiękniejsze strony, czyli oczywiście pokonać podniebnych piratów, sezon szósty. Tu jeszcze mamy przypomnienie właśnie wydarzeń z tego sezonu. Tutaj, gdy ojciec wręcza mu miecz dusz, tutaj gdzie Nadakan właśnie ukradł kryształ. No po prostu wow, aż się łezka wokół kręci, to był mój ulubiony sezon, także oczywiście tego się tutaj, no kurde, ale będę miał czytane, no. Zobaczcie, tutaj bardzo ładne grafiki, no po prostu wow. Te dwie strony są chyba najlepszymi stronami, jakie <laughs> widziałem w tym magazynie, po prostu dlatego, że jest to mój ulubiony sezon i naprawdę go kocham wręcz. Tu jeszcze mamy napad, napad? Jaki napad? Naprzód smoki, <laughs> ja nie umiem czytać, nie? Tutaj oczywiście mamy smoki jakby żywiołów naszych ninja. Tutaj w ogóle bardzo ciekawa rzecz, czyli komiks z nowym smokiem Lloyda. Okej, to wygląda całkiem spoko, ja sobie to potem obejrzę. Tutaj kontynuacja tego komiksu, więc jakby jest to przedstawienie po prostu tego smoka, ale w wersji komiksowej. Ciekawe w ogóle, całkiem fajnie to wygląda, tu jeszcze jest moje dojo na przykład. A tutaj mamy również przedstawienie kolejnego numeru i ten numer ukaże się już 5 maja, tak jak mówiłem na początku tego odcinka, nie walnąłem się i jest to oczywiście Kai kontra nowy wąż, czyli Boa Destructor. Moim zdaniem naprawdę bardzo fajny dodatek, ponieważ Kai jest moim ulubionym ninja, a ten Boa mi się przyda do mojej armii, także jak najbardziej jest super i czekam z niecierpliwością na 5 maja. A tutaj jeszcze mamy najnowszy numer magazynu z Ninjago, który będzie dostępny 22 marca. Oczywiście też przegląd się na kanale pojawi. Tutaj będziemy mieli Scuba Lloyda. A tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, są nowe karty i w ogóle będą karty z Mando. Bardzo fajnie, może uda nam się taką zdobyć. No i oczywiście, tak jak już powiedziałem, może uda nam się taką zdobyć, więc tutaj jakby, no, możecie sobie wziąć <laughs> do głowy, wpoić, że będzie przegląd oczywiście, będzie opening na kanale tych kart. Wow, one już od 15 marca, także za niedługo. Także oczywiście kilka dni po ich wyjściu zrobimy sobie jakiś opening. Może duży, może mały, zobaczymy, ale jak najbardziej pojawi się opening. Także lećmy sobie teraz z minifigurkami, ale zanim to zobaczmy sobie tutaj jeszcze tą kartę. Wygląda ona tak, jest to epicki Jay kontra Mroczny Władca, edycja limitowana. A dodatki z tego magazynu są już przed nami i oczywiście jest to karta, saszetka właściwie z kartami z najnowszej serii LEGO Ninjago z serii 7. Ich opening na kanale się pojawił i naprawdę bardzo fajnie się przyjął, ma naprawdę dużo wyświetleń na moim kanale, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, sobie obczajcie. Aczkolwiek tej saszetki nie będziemy otwierać, ponieważ ją sobie zostawiam na boczek i może kiedyś mi się gdzieś przyda. Także teraz lecimy sobie oczywiście z samym openingiem, unboxingiem tych to dwóch minifigurek, czyli Zane'a oraz Nindroida. Bardzo fajnie, bo ja ogólnie zbieram Nindroidów do mojej armii. Tutaj ten gagatek też się troszeczkę różni od tych z zestawów, także bardzo fajnie. To oczywiście jest duży plus dla mnie. Tutaj w ogóle to sobie tak jakoś, o, otwórzmy. Dobra, poszło. No i jeszcze to. No i oczywiście otwieramy sobie tutaj to i teraz wyciskamy te figurki <laughs> jakby ze środka.
No i dobra, lecimy sobie teraz z omówieniem tych figurek. Na początek oczywiście nasz Zane. Mam tutaj nowy torsik, bardzo zresztą ładny, który nam do czegoś posłuży, ale to pod koniec tego materiału dla najbardziej wytrwałych widzów, więc jeżeli chcecie zobaczyć tamtą część tego odcinka, to oczywiście zostańcie ze mną. Mamy również te rączki bez rękawiczek oraz bez rękawów, bardzo fajnie to wygląda. Z tyłu naprawdę bardzo ładnie wyglądający symbol, a tutaj jeszcze te naprawdę spoko nadrukowane nóżki. Podoba mi się ten taki beżowy pasek przez nie przeciągnięty. Jest również maska oraz główka, też to fajnie wygląda. Ta maska w ogóle ciekawy ten niebieski kolor. No i na wyposażeniu bardzo fajne elementy, które kojarzą mi się mocno z serią Lego Chima, którą też kiedyś bardzo, bardzo lubiałem. Tutaj oczywiście dajemy mu sobie je do łapek. No i to wygląda już, Wam pokazuję jak następująco. Naprawdę kurczę, fajne są te elementy, ja je lubię. Tak tutaj jak najbardziej fajne wyposażenie moim zdaniem. Takie dość skromne, aczkolwiek dlatego, że Nindroid dostał naprawdę bardzo dużo tutaj wyposażenia. Ja sobie aż będę musiał spojrzeć teraz tutaj na magazyn, żeby się tutaj nigdzie nie walnąć, ponieważ ten Nindroid tutaj ma właśnie dość tego sporo. Tutaj w ogóle, aha, on ma dwa nadruki na główce, a nie ma maski, także bardzo ciekawa sprawa. Serio? Okej, super. Aż się Zane załamał z tego powodu. Dlaczego tak mówię? Ponieważ jakby no tutaj ta druga buźka z tyłu jest widoczna, nie? Czemu nie mogli dać tej maski, która jest właśnie w zestawach? Bardzo, bardzo dziwne. Tu w ogóle ten element jest czerwony, a ja myślałem, że on będzie przeźroczysto czerwony. Także tutaj zobaczcie, że już naprawdę dużo odkrywamy z tym magazynem. Ja byłem pewien, że właśnie to będzie przeźroczysto czerwony element, a jest po prostu czerwony. Oczywiście nie jest to żaden minus, aczkolwiek ja tak myślałem. <laughs> Także sam się tutaj zdziwiłem. No i nasz minifig Nindroida wygląda tutaj, ja już Wam pokazuję jak. Następująco. Lubię ten nadruk na torsie, nóżki oczywiście bez nadruku. Ta brońka całkiem ciekawa, tutaj ciekawy element, na przykład ten taki jakby od też miecza Nadakana, tutaj mam go akurat pod ręką, także Wam pokażę, jak to wygląda. Właśnie z mojego ulubionego szóstego sezonu, tak to się prezentuje. Tutaj są te dokładnie te same elementy, na przykład od jakichś sikierek albo coś w tym stylu, tylko tutaj właśnie w takim kolorze bardziej czerwono-jaskrawym. Z tyłu niestety widać tą drugą główkę, to jest naprawdę <laughs> bardzo duży minus. Czemu tego nie zrobili tak, że mogli dać tutaj maskę, a nie dali? Nie mam pojęcia, ale dobra. Tu jeszcze z tyłu jest taki fajny element w ogóle nadrukowany, co ja gadam, wygrillowany jakby taki tutaj czerwony. Całkiem fajnie to wygląda. W tym kolorze oczywiście jest również taki srebrny element sztabki. No i właściwie to było na tyle, jeżeli chodzi o tą podstawową wersję figurek. Także jak najbardziej tutaj Zane mi się podoba, mam go już w swojej kolekcji. No i przechodzimy do zapowiadanej przeze mnie wcześniej drugiej części tego odcinka, ponieważ tego oto Zane'a, którego widzicie po lewej, mam już z pewnego zestawu właśnie z tego nowego Evo, który zresztą też był na kanale, zobaczcie sobie jego recenzję, jeżeli jeszcze nie widzieliście. No i żeby nie mieć drugiego takiego samego Zane'a, to wpadłem na pomysł, by zrobić sobie customa. Jako że w tym magazynie dostaliśmy plakat sezonu trzeciego, to właśnie zrobimy sobie tutaj customa Zane'a z sezonu trzeciego w tej wersji techno. Na początek oddajemy sobie oczywiście te elementy tutaj na bok. Maska również oraz główka. No i właściwie tutaj z tej minifigurki najbardziej nam potrzebny jest torsik oraz jakby ta ręka. I tutaj Niektóre osoby, które nie zdejmują rąk figurką, a w ogóle złom jakby zdjąłem. <laughs> Niektóre osoby, które jakby nie wyciągają w ogóle figurką dłoń, tutaj mogą, rąk znaczy się, mogą być troszeczkę przerażone tym, co teraz robię, ale mam taki tutaj zamiar, bo to naprawdę będzie fajne. Jeżeli jesteście fanami Ninjago od samego początku, to już pewnie wiecie, co tutaj sobie planuję zrobić, ponieważ część Zane'a na torsie właśnie ma tutaj taki odsłonięty element klaty. I to mi się naprawdę bardzo skojarzyło ze sezonem trzecim, kiedy właśnie dostaliśmy taki naprawdę świetny strój Zane'a. Zaraz sobie zrobimy porównanie, jak to wygląda. No i właśnie tutaj stworzyłem taką wersję Legacy tego stroju. Oczywiście dalej zakładamy sobie maseczkę, taką krótką oraz główkę Zane'a, którą mam z SOG, takiej bazy kiedyś była, tutaj jest oczywiście jeden nadruk oraz również jego nowe białe włoski. I to <laughs> wygląda naprawdę kurczę dobrze, a żeby to dopełnić, dałem tutaj sobie również moją customową wersję Techno Ostrza Zane'a z trzeciego sezonu. No i teraz to wygląda następująco. Jest to mój custom Zane'a z sezonu trzeciego. Teraz zobaczcie sobie po prawej, tutaj macie nawiązanie, właściwie porównanie tego Zane'a z tym oryginałem tej figurki. No i naprawdę mi się to podoba. Właśnie tutaj myślałem o tym od samego początku i jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Także jeżeli jesteście fanami, jakby moimi takimi największymi, to zobaczyliście <laughs> część tego odcinka. Napiszcie w komentarzu techno, a przypnę wam serduszko po prostu za to, że doczekaliście się tego momentu. No i co, no to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o przemianę tego Zane'a w Zane'a Techno. Także tutaj jeszcze raz sobie na niego popatrzcie, napatrzcie się na tą minifigurkę, bo mi się naprawdę bardzo podoba jego wersja w takiej jakby no, wersji Legacy. Także tutaj podsumowując ten odcinek, naprawdę bardzo dobrze się z tym magazynem bawiłem. Mamy przede wszystkim naprawdę super, super plakaty z moimi ulubionymi sezonami, czyli sezonem trzecim i szóstym. Mamy również figurki, które naprawdę są świetne, bo Zane jest w nowym stroju, a Nindroid zawsze do kolekcji się przyda, tylko właśnie tutaj ta bolączka związana z tym, że nie dostaliśmy tej maski dla Nindroida. Nie wiem czemu, ale właściwie tutaj po prostu jej nam nie doświadczono i tyle. Nie oświadczymy jej w tym magazynie. Jest oczywiście również saszetka z kartami, o tym nie zapominajmy, oraz karta, której na razie tutaj jeszcze nie wyciągnąłem, nie wiem czemu, ale nawet mi się nie chce. Także dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale, jeżeli wam się spodobał, to wiecie, co macie robić. Łapeczka w górę oraz subskrypcja, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinków, bo oczywiście już 5 maja będzie kolejny przegląd magazynu na moim kanale, właśnie z LEGO Ninjago Legacy i będzie to rzecz jasna ten oto Kai z Kobrą, a już 22 marca pojawi się, czyli za kilka dni, magazyn z 15 sezonu, oczywiście z minifigurką Lloyda. Także to by było na tyle, trzymajcie się i cześć!